Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Witam Was też tam za kamery Madzia. Dzisiaj będzie rozpakowanie, świeżynka, towar świeży, tak więc film będzie praktycznie od razu wrzucony. Wy go widzicie, można powiedzieć, chwilę po tym, jak ja dostałem paczuszkę. I słusznie już widzicie, że jest to nowe chłodzenie od SilentiumPC, czyli Spartan LT HE922. Następca, albo inaczej może, cooler należący do tej linii budżetowych, mniej wydajnych, które w zasadzie mają nam zastąpić, być alternatywą dla chłodzeń boksowych, tak? To nie jest chłodzenie, które ma, nie wiem, służyć overclockerom do podkręcania, nic z tych rzeczy. Zwykły, najprostszy cooler, prosty montaż, niewielkie wymiary, bardzo kompaktowy, szeroka kompatybilność, po to, aby zamienić cooler boksowy, który przykładowo, nie wiem, chcemy sobie poprawić kulturę pracy, chcemy coś cichszego, ale bez wydawania jakichś dużych pieniędzy, nie ma problemu. Żeby było śmieszniej, sugerowana cena tego coolera, jak dobrze pamiętam, to jest coś ponad 50 zł. Powiem Wam tak, jesteście w stanie czasami na Allegro znaleźć oryginalne coolery do procesorów boksowe w tej cenie, tak więc nie ma wtedy sensu w ogóle kupowania takiego wyjca. O wiele lepiej zainwestować w coś alternatywnego i to jest jedna z takich alternatyw. Zobaczymy, co tutaj mamy na opakowaniu, zobaczymy sobie kompatybilność, no i oczywiście zajrzymy do środka. I to będzie na dzisiaj tyle. Jeżeli chodzi o montaż tego coolera, to chyba tego nie będę pokazywał, bo w zasadzie jest on dziecinnie prosty i na Intelu, i na AMD. Tak więc zobaczmy sobie opakowanie. Opakowanie prezentuje się dosyć standardowo. Tutaj mam cały czas tą stylistykę, którą prezentuje SilentiumPC w swoich produktach. Kolor ten żółty, on jest charakterystyczny właśnie dla tych serii, powiedzmy takich tańszych przede wszystkim. No i front. Na froncie widzimy sam cooler, jak będzie wyglądał, high efficient, czyli mam tutaj bezpośredni styk rurek cieplnych z IHS-em naszego procesora. Kompatybilność Intel AMD i co do kompatybilności, to tutaj mamy z boku wypisaną całą listę od 775 poprzez oczywiście te wszystkie najpopularniejsze poprawki, podstawki również 1150. No i AMD od AM2 poprzez oczywiście AM3 z plusem i FM1, FM2. Co tutaj mamy jeszcze dodatkowe informacje? Tutaj jest kilka takich wymienionych cech samego produktu. Zobaczmy to, co jest ciekawsze, czyli informacje. Czteropinowe podpięcie z PWM, oczywiście gwarancja 2 lata. Czy to jest door to door? Nie wiem. Pewnie się dowiem. Jeżeli chodzi o zainstalowany tutaj wentylator, to jest konstrukcja, która maksymalna prędkości obrotowe dochodzą do 2000 obrotów na minutę, a zaczynam się od 800. Przepływ powietrza, napięcie startowe, tak? Pewnie też będzie, jak tutaj mamy tylko napięcie 12V, pewnie startowe będzie z 5 V. I wymiary samego coolera. On jest bardzo niewysoki. Zobaczcie sobie wymiary 105 na 73 na 135 i waga tylko 340 gram.
Z tyłu z kolei mamy całą instrukcję instalacji tego coolera. Przyciemnię, żebyście zobaczyli to na chwilę sobie dobrze. Mamy informacje zarówno o montażu na Intelu i na AMD. Na AMD jest to zdecydowanie prostsze i szybsze, bo do Intela musimy dołożyć koszyk, ale też to jakimś dużym utrudnieniem nie jest. Zobaczmy akcesoria. Można się spodziewać tradycyjnie na zewnątrz oczywiście. Słuchajcie, tutaj są dwa zaczepy metalowe, takie druciki do dodatkowego coolera, dodatkowego wentylatora, który możemy sobie tutaj ustawić w trybie push and pull, zwiększając jednocześnie efektywność chłodzenia. Mamy tutaj kołki instalacyjne do tego kosza oraz taką niewielką tubkę z pastą termoprzewodzącą. Tutaj mamy sam kosz do Intela, to sobie po prostu wkładamy w te otwory, a tymi czarnymi blokujemy, żeby to nam nie wyskoczyło. Bardzo podobny system w zasadzie montażu do boksowego Intela. No i sam cooler. Nie ma nic do AMD, dlatego że ten cooler będzie korzystał z socketu, inaczej z kosza po prostu AMD. Mamy tutaj tego oryginalnego boksowego, jeden zaczep, drugi zaczep i teraz tak, w przypadku AMD to po prostu sobie zaczepiamy i zahaczamy, podobnie jak to ma miejsce chociażby w HE924. Natomiast tutaj mamy zaczepy na samym koszu, też oczywiście to zaczepiamy z jednej, z drugiej strony, cyk i mamy cooler zainstalowany. Jak widzicie, konstrukcja jest naprawdę niewielka. Wezmę to sobie na bok, żeby Wam tutaj niepotrzebnie to w kadr nie wchodziło. O, teraz już mamy ok. Cooler, moi drodzy, oczywiście mamy zainstalowany wentylator na froncie. Mamy oczywiście wentylator z logo producenta, czteropinowe to podpięcie, o którym Wam mówiłem. I zobaczcie, że sam przewód jest całkowicie czarno, tu nie ma żadnego plotu, natomiast wygląda dosyć elegancko. Warto też zwrócić uwagę na wentylator, który zupełnie inaczej wygląda niż w tych coolerach, które widzieliśmy wcześniej. Przede wszystkim nie jest to typowy kwadrat. Mamy tutaj element okrągły, a jedynie sama podstawa jest kwadratowa. Madzia to potwierdza. Natomiast zwróćcie uwagę, że na samych łopatach tutaj wentylatora mam jeszcze takie dodatkowe elementy, które raz, że nam powietrze ukierunkują, to jestem ciekawy, czy będą miały jakikolwiek wpływ na głośność pracy samego chłodzenia. Jeżeli chodzi tutaj o finy, to jest ok, całość spasowana. Czy coś odstaje? Nie, nic nie odstaje. Zobaczmy sobie samą podstawę. Tutaj mamy oczywiście dwie rurki cieplne, 6 mm. Natomiast zwróćcie uwagę, ciężko mi to będzie Wam pokazać, ale zobaczcie, ile większa jest tutaj sama podstawa jak w wersji wcześniejszej, w 912. No, zobaczymy, czy przełoży się to też na wzrost wydajności samego coolera. Moi drodzy, tak prezentuje się więc całość. Tu jeszcze, o, może tak dalej będziecie lepiej widzieli. I w tym rozpakowaniu w zasadzie to by było na tyle. Ja za chwilę sobie będę testował ten cooler, a Was zapraszam na następne filmy.